Kochani, słuchajcie, słuchać mnie, muszę wam coś powiedzieć. Możecie na chwilę zapauzować?
A może sama się zapauzuj, co? Tak na dwie godziny. Chwilowo jesteśmy zajęci.
No, mów, co się wydarzyło.
Dobra, uwaga, w lecie będą kręcić w Wisconsin wielką produkcję i mam szansę na główną rolę.
No co ty powiesz? A co to za film?
<laughs> Nie wiem, coś o jakichś wilkach w kosmosie.
Gwiezdne wilkołaki!
Gwiezdne wilkołaki! Juhu! Dziewczyno, to mój absolutnie ukochany komiks.
No co ty? <laughs> Mam grać jakiegoś Tristana.
W sensie Tristana Lajkanta?
No.
Superbohatera?
Właśnie.
<laughs> Ale Tristan to chłopak.
A dokładniej pół chłopak, pół wilkołak, ale z całą pewnością nie dziewczyna.
Wiem, w oryginale nie, ale ludzie z produkcji widzieli jeden odcinek Wydaj Głos, w którym mi się śniło, że jestem w kosmosie i śpiewam strasznie wysokie dźwięki i ratuję Ziemię przed szaloną asteroidą. A!
Ty wiesz, że ja uwielbiam ten odcinek?
Ja też, chociaż miałam pewien problem z logiką, ale ty grałaś świetnie.
Tak im się tam spodobałam, że rozważają, czy by nie zrobić z Tristana dziewczyny. Dla mnie to rozważają.
Musiałem ją powstrzymać dla jej własnego dobra. Fani bywają naprawdę okrutni. Mówię wam, w końcu też jestem fanem.
Ludzie, tu chodzi o Tristana Lajkanta, samego strażnika pazura wolności. Czy tu widzicie to?
Co tam, Digi?
Co tam, Rooney?
Co tam z twoimi włosami? Powiedz, że nie poszedłeś do fryzjera, bo ojciec ci kazał.
Co? Chyba żartujesz. Sama wiesz, że trzeba było przyciąć. Myślisz, że mu się spodoba?
Słonko, ty nie możesz tak dawać sobą pomiatać. No okej, fatalne miałeś te włosy, ale no nie w tym rzecz.
Ale ja nie potrafię. Chcę, żeby mnie lubił. To twój ojciec, a ty i ja przecież... Przecież coś tam między nami jest.
No właśnie, coś jest. Może znajdzie się coś, co lubi mój ojciec i ty też, i może to was połączy.
Dobre, czekaj, co on lubi? Lubi się na mnie wyżywać.
O, a wiesz, co jeszcze lubi? Grillować.
To zdecydowanie lepsze niż wyżywanie. A gdyby tatuś mnie polubił, mógłbym ci pomóc w egzaminie na prawko.
Ej, <laughs> słodkie to było. Cześć, tata!
A!
<laughs> Spokojnie, żarcik. <laughs> On nie lubi żartów.